Masz coś?
A ty?
No nie wiem, myślałem, żeby patrzeć co wtorek na demoty, a w środę na kwejka, a ty?
Marny pomysł. Co powiesz na seminarium Odnowy Wiary? Panowie, musimy naprawić jakoś sytuację.
Mam tu śrubokręt i młotek, i jeszcze...
Użyj głowy, pingwinie. Idź do Franciszkanów w środę, a życie ci się zmieni tylko przy pomocy Pisma Świętego.
To dzwoń po więcej ludzi! Show ogarnął wrocławskich studentów na punkcie przebudowy wartości, Ducha Świętego i dzielenia się doświadczeniami w małych grupach.
Krzysiu, ja nie chcę tych kopert, wydam tę kasę na kolczyki, a tak za darmo pójdę na SOF i dopiero zmienię nastawienie do życia.